Cześć, przepraszam za długą nieobecność. Dzisiaj y, będzie odcinek o takich, y, jakie każde miasto ma i każdą dzielni-, i ka-, każda dzielnica, y, miejscem, które jest od prawie stu lat i prowadzi jedną działalność handlową.
I, i ciekawostki też, co się zachowało. Zapraszam. Moi drodzy, Jelenia Góra Cieplice y, miała taki punkt handlowy, a mianowicie apteka pod koroną, potocznie nazwana. A skąd się wzięła
Nazwa pod koroną? Ponieważ tam, gdzie stoi przystanek autobusowy, kiedyś y, była ostatnia pętla tramwajowa. I te tory, i ta pętla tworzyła jakby w pewnym sensie yy, koronę. I tam się ludzie przesiadali na tramwaj i na autobusy. Nazwa przyjęła się i została. Budynek można odremontować, ale pomimo tego yy, wygląd, yy, dodaje yy, jakby piękności tej uliczce. Jeszcze wam coś tutaj pokażę, co się zachowuje nie tylko na tym budynku.
Powody likwidacji tej apteki mogą być dwa. Wysokie ceny za utrzymanie, czyli inflacja, spowodowana wojną w Ukrainie, albo po prostu to, że apteki są już przy przychodniach i po prostu mało kto przychodził. W końcu to jest nie tylko miejsce, nie tylko jedno miejsce w pobliżu, które zlikwidowane, bo też w okolicy funkcjonował bank, jeden ze znanych w Polsce, i też został zlikwidowany w pobliżu.